W dolinie Katmandu kadzidło jest jak powietrze, szczególnie o poranku. Czuć je na ulicach, przy świątyniach, w domach, a nawet przed sklepami, kiedy ktoś zaczyna nowy biznes. To miejsce, gdzie hinduizm i buddyzm przenikają się każdego dnia, a kadzidło jest codziennym gestem troski o spokój ducha. Właśnie stąd pochodzi Stupa Incense, tworzona od ponad 20 lat przez jedną rodzinę, Tarę, Narayana i ich syna Swayana, którego imię w sanskrycie oznacza dobrą osobę. Ich kadzidła powstają ręcznie, dokładnie tak, jak robiono to 100 lat temu. Najpierw ucierana jest mieszanka ziół i żywic, która potem zawijana jest w cieniutki papier lokta i skręcana w delikatne sznurki. To praca całej wioski, zwłaszcza kobiet, które tę technikę przekazują z pokolenia na pokolenie. Każdy sznurek powstaje osobno w rytmie rozmowy i porannej mgły. A opakowania projektuje sam Swayan. Do ich wykonania używany jest papier tworzony lokalnie i ręcznie, bo dla nich rzemiosło jest równie ważne jak zapach. I może to właśnie dlatego ich zapachy są miękkie, otulające, niczym oddech Himalajów. Sprawdźcie sami.